Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż po 5 inspirujących projektach podłóg i ścian w salonie. Jako pasjonat architektury, chcę podzielić się z Wami pomysłami, które mogą odmienić Wasze wnętrza. Pokażę Wam różnorodne style, kolory i materiały, które sprawią, że Wasz salon stanie się nie tylko funkcjonalny, ale także zachwycający. Zainspirujcie się razem ze mną i odkryjcie, jak niewielkie zmiany mogą wprowadzić wielką różnicę. Jak wykończyć ścianę w salonie? Farba, tapeta, cegła, a może inny materiał? Czy na podłodze lepiej dać deski, parkiet, panele, a może płytki? Mamy sporo inspiracji z modnych i ładnych salonów. Zobaczcie zdjęcia. Kolorowy salon. Drewniana podłoga i ściana w modnym kolorze brzoskwiniowym. Kolorowy salon. Drewniana podłoga i ściana w modnym kolorze brzoskwiniowym. Projekt wnętrza Iga Kostrzewska, Karolina Maj, pracownia Kamiko. Zdjęcia kadry proste brzoskwiniowe to kolor roku 2024 według Instytutu Pantone. Przewidziały to projektantki tego wnętrza, w którym nie zabrakło tego pięknego odcienia na ścianie. Kolorystyka w salonie zaczerpnięta z obrazu Kahlo to głównie róże w wielu wydaniach, od koloru pudrowego po bardziej intensywne odcienie, przeplatane we wnętrzu z dużą ilością zieleni. Dla tej ferii barw tło stanowi drewno, zarówno klasyczny dąb, jak i gatunki egzotyczne. Piękne mieszkanie we Wrocławiu. Styl boho. Ma 80 metrów i kolorową kuchnię, elegancki salon, jasne ściany i podłoga jodełka. Elegancki salon, jasne ściany i podłoga jodełka. Projekt wnętrza i zdjęcia Viva Design. Dom ma 250 metrów kwadratowych powierzchni. Część dzienna jest w całości otwarta. Mamy tu przestronny salon z widokiem na jadalnię i kuchnię. W salonie architekci postawili na naturalne materiały, a przede wszystkim na drewno. Podłoga ułożona w jodełkę dobrze wygląda w połączeniu z jasnym kolorem ścian pomalowanych farbą w odcieniu off-white. Eleganckie mieszkanie w nowoczesnym stylu. Czarna kuchnia i piękny beżowy salon. Mały salon w mieszkaniu 32 metry. Panele na podłodze i tynk dekoracyjny na ścianie za telewizorem. Mały salon w mieszkaniu 32 metry. Panele na podłodze i tynk dekoracyjny na ścianie za telewizorem. Projekt wnętrza i stylizacja z Interior Design. Zdjęcia Radek Słowik. Założeniem projektu było stworzenie funkcjonalnej i męskiej przestrzeni na niewielkiej, bo niespełna 32-metrowej powierzchni. W mieszkaniu dominuje ciemna kolorystyka, połączona z drewnem, a elegancki i prosty styl nadaje charakter całemu wnętrzu. Charakter nadaje wnętrzu tynk dekoracyjny, zdobiąc ściany. To mieszkanie ma tylko 32 metry. Jest małe, ale wygodne. Zobacz świetną kawalerkę. Nowoczesny salon w domu, beton na ścianie, płytki na podłodze. Nowoczesny salon w domu, beton na ścianie, płytki na podłodze. Projekt wnętrza Dariusz Grabowski, Dagar Studio. Zdjęcia Karol Pałka. Ten piękny dom znajduje się w Warszawie na Wilanowie. Jest nowoczesny i bardzo wygodny. Salon zachwyca doskonale skomponowanymi kolorami i materiałami. Beton, drewno, biel i czerń tworzą wyjątkowo udaną kompozycję. Założeniem projektu był oszczędny, ale ocieplony drewnem orzechowym minimalizm. Architekt zaproponował uzupełnienie go o loftowe płyty z betonu architektonicznego na ścianie salonu i betonopodobne gresy na podłodze. Piękny dom w Warszawie. Wygodne, nowoczesne wnętrze. Szary salon, biała kuchnia. Minimalistyczny salon, mikrocement na podłodze i białe ściany. Minimalistyczny salon, mikrocement na podłodze i białe ściany. Projekt wnętrza i zdjęcia Kodo projekty i realizacje wnętrz. Wnętrze urządzone jest nowocześnie, minimalistycznie, ale też klimatycznie i przytulnie. W aranżacji dominują jasne, spokojne kolory oraz brąz drewna. Kluczem do tej niezwykłej aranżacji wnętrza stał się preferowany przez właścicieli styl Bauhaus. W niestandardowo wysokim salonie z przeszkleniami na podłodze znalazł się jasny mikrocement. Kolor ściany jest równie jasny, dzięki czemu salon wygląda przestronnie i minimalistycznie. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o pięknych projektach podłóg i ścian w salonie. Mamy nadzieję, że te 5 inspiracji od architektów zainspiruje Was do stworzenia wyjątkowej przestrzeni w Waszym domu. Pamiętajcie, że odpowiednie połączenie kolorów, materiałów i tekstur może całkowicie odmienić charakter wnętrza. Zachęcamy do eksperymentowania i wyrażania siebie poprzez design. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.